Się boję tego, kurwa, ja nikogo się nie boję.
Dawaj. Połóż, zgaś lepiej, bo ci szkoda.
Może i szkoda. No. Się boję.
No dobra.
Oj!
Sam chciałeś, nie? I gdzie mam to wrzucić?
Gdzie?
No gdzie mam to wrzucić? Na internet, tak?
No gdzie?
No.
Niech ludzie popatrzą.
Szybkie golenie. Aha, zapalniczka zdechła. Masz zapalniczkę? Wiatr wieje.
No o to właśnie chodzi.
Krzaki spierdalaj.
Gdzie w krzaki, to ludzie nie będą widzieć.
To tutaj z tej strony chodź usiądziesz. Patrz, ty
Dobra, dobra.
Czekaj, bo ja nie widzę.
Kogo nie widzisz, mnie?
No.
Ach, cholera, jak boli.
Fu, kurwa, ole śmierdzi. Chrum, chrum.
A!
Burchla ci wyskoczył.
Nie patrz na to.
Jo pierdolę.
Ja mam krem na to.
<laughs> Nie patrz na to, mam krem na to.
Cholera nie pali, blać.
Dobra już. Dobra, dość, ty. Dość może, co? Słyszysz? Dość może, co?
Czekaj jeszcze trochę.
Kurwa.
Niech popatrzą w internecie, jaki bezdomny człowiek.
Jaki bezdomny.
A?
Ty masz dom.
Nie mam.
Nie masz? A, to sorry.
To myślisz, że ja tego się boję?
No nie wątpię, że nie. Ja pierdziu.
Dość.
Szybkie golenie. To 5 złotych za to chciał.
Dość.
Ale ty krzywo się ogoliłeś.
Ja nie chcę.
Ty walisz o tu, o tu. Ale ty najpierw to wyczochraj. Bo tu już masz takie kurwa te.
Ja z jednej strony tylko się wyczochrał, bo...
Z tej strony wiatr wieje. <laughs>
Weź.
Dobra, już?
Dobra.
Dość?
No.
Dość, dobra.